Can I be your superhero? Superhero.
Siema. Widzicie inną plażę. Jestem teraz w Stepnicy, jest wysoka woda. Wczoraj byłem tutaj na chwilę, tylko zobaczyć, jaka jest woda. No nic, spróbujemy. Wczoraj wieczorem nie było ludzi. Spróbujemy tam to obejść, zobaczymy, czy coś w ogóle wpadnie. Byłem tu jakiś rok temu i naprawdę nic fajnego nie wpadło. Eee, także no co, widzimy się w wodzie. Na razie. Mamy pierwszy fajny sygnał, trzydzieści, trzydzieści dwa, albo zrywka, albo złotówka. No ale dwadzieścia groszy. Także pierwsza moneta z dzisiaj. Woda też taka, kurde, trochę syfiasta. Wysoki stan wody. Nie brałem dzisiaj Nemo, nie będę nurkował, bo jest kurde zimno. Środek lata, a jest pogoda naprawdę tragedia. I glony, kurde, glony to jest masakra. Nie wiem, jak oni dbają o tą plażę, ale jestem w połowie plaży i jest pełno glonów. Dobra, włączę się, jak coś znajdę. dziesięć groszy do kompletu. Widzę ślady. Przyznać się, kto chodzi po Stepnicy. Dobra. Kolejne dziesięć groszy. Jestem troszeczkę głębiej. Szału nie ma. Wiaterek wieje. Zobaczymy, co to się uda tutaj znaleźć. Jeszcze tak posiedzę do godziny. Jeżeli nic nie będzie, to spierdzielam. Szkoda dnia marnować.
Mamy pierwszą biżuterię. Właśnie wykopałem, jest to kolczyk. Pewnie jakiś szajs metal z taką kokardką, ale bez oczka już. No dobra, mamy chociaż pierwszą biżuterię za to wczoraj. dwadzieścia groszy. Kolejne dwadzieścia groszy. Rocznik tamten. dwudziesty pierwszy. Poprzedni. Ale glonów, masakra. Po prostu nie idzie przeczesać tego cewką. Tyle siły muszę użyć w ręku. No dobra, kończymy. <clears throat> Jesteśmy już tutaj na podsumowaniu. Skończymy. <clears throat> Dzisiaj już łowić nie będzie, dzisiaj nic robił, bo naprawdę jest chłodno. Zmarzłem, zobaczcie. Plaża przyczesana. Naprawdę bardzo dobrze. Byłem dziś około półtorej godziny i tylko tyle fantów się udało znaleźć. Mamy ze współczesnych pieniążków złoty dwadzieścia i kolczyk. Taki szajs metalu. Eee, no i parę kapsli, jakieś tam zawleczki. No i kończymy na dzisiaj, nie wiem, może za tydzień mi się uda wyskoczyć. Zobaczymy. Dobra, to trzymajcie się, na razie.